Mam rurkę i rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. Rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. O podłogę teraz gramy. Bam, bam, bam i bam, bam, bam. O podłogę teraz gramy. Bam, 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 bam. Prawą mam, lewą mam i rurkę mam. I rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. Rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. Tutaj mam, tutaj mam, tutaj mam, tutaj mam. I nawijam, i nawijam, i nawijam, tak. Tutaj mam, tutaj mam, tutaj mam, tutaj mam. I nawijam, i nawijam, i nawijam, tak. I bam, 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 bam. Kolorowo mam rureczkę i tak sobie rurką gram. Bam, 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 bam. Kolorowo mam rureczkę i tak sobie rurką mam. Tu mam rurkę i tu mam rurkę i rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. Rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. O podłogę teraz gramy. Bam, bam, bam i bam, bam, bam. O podłogę teraz gramy. Bam, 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 bam. Prawą mam, lewą mam i rurkę mam. I rurki mamy, rurki mamy i zagramy. Raz, dwa, trzy. Rurki mamy, rurki mamy. I co teraz? Masujemy, masujemy, szybko, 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 masujemy, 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 szybko, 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 do końca utworu masujemy. I stop.